Siemaneczko, dzisiaj zajmiemy się wymianą tylnych klocków hamulcowych w B M W E dziewięćdziesiąt trzy trzy pięć i. Zaczynamy od podniesienia samochodu do góry. Następnym krokiem, jak widzicie, po zdjęciu koła, yy, będzie zrzucenie tego zabezpieczenia. Wystarczy nam śrubokręt i ono samo odchodzi. Tutaj z tyłu są śruby właśnie do zacisku. Mam nadzieję, że widzicie. Jedna śruba jest tutaj, jest tutaj zawleczka. Weźmiemy sobie śrubokręt i ściągamy zawleczkę. Z dołu jest to samo. Nie wiem, czy będziecie widzieć, czy nie, ale, ale też jest ta sama sytuacja. Po takiej akcji mm, będzie nam potrzebny imbus siódemka, grzechotka i możemy już spokojnie odkręcać sobie zacisk.
Nie pozostało nam nic innego jak ściągnąć zacisk. Eee, tutaj jest delikatny rant, a klocków praktycznie nie ma. Także yy, swobodnie sobie go nie wyciągniemy. Możemy sobie dać yy, śrubokręt, włożyć pomiędzy tarczę a zacisk i pociągnąć trochę do siebie. Wtedy tłoczek automatycznie w zacisku zaczyna się chować. No i takim oto sposobem wychodzi nam już elegancko zacisk. Dobra, teraz y, wyciągniemy sobie te śruby prowadzące. Ja już sobie umyję <clears throat> przy okazji zacisk i będziemy wpychać y, tłoczek. Można sobie ten tłoczek wcisnąć oczywiście yy, profesjonalnym sprzętem, ale da się to zrobić też yy, inaczej, jeśli ktoś takiego nie ma. Ja nie mam. Także ja użyję sobie dwóch giętych kluczy. Teraz przejdziemy do demontażu jarzma. Będzie potrzebna nam szesnastka. Nie wiem, czy będziecie widzieć. O, no, może będziecie widzieć. Tutaj są dwie śruby, które trzeba odkręcić, żeby rzucić jarzmo. I teraz taki zestaw musimy ładnie sobie wyczyścić. Yy, tu jak widzicie, już trochę syfu się nazbierało. Będzie nam potrzebny yy, pilniki nam ogólnie będą potrzebne. Yy, brzeszczot. Brzeszczotem też się ładnie, ładnie czyści te właśnie yy, powierzchnie. Szczotka jakaś, no ja będę jeszcze sobie to przelecę tak zwanymi szkutami Murzyna. Także działamy.
Zostało nic innego, tylko przykręcić, założyć zabezpieczenie, podłączyć czujnik z tej strony, z drugiej strony powtórka. No i mamy gotowe.
Także wszystko mamy już tutaj poskładane, poskręcane. Druga strona też już poskładana. Niestety nie nagrało się to, bo bateria mi padła. Różni się to tylko tym, że nie ma tutaj czujnika. No i w sumie tyle. Nic, składamy koła i kończymy. I tym miłym akcentem zakończymy dzisiejszy odcinek. Pamiętajcie, że po odpaleniu samochodu naciśnijcie dwa razy na pedał, żeby tłoczki wyszły, żebyście mieli hamulec, bo różnie się, różnie może być. <laughs>